Radosław Wiejski Koks Paszko.
Wiejski Koks po raz pierwszy prezentuje swoją formę. My wagę widzimy na ekranie po raz pierwszy. Panów ochroniarzy prosimy o odsłonięcie. 85 900 to jest wynik oficjalnej wagi, jeśli chodzi o wiejskiego koksa. Dziękujemy serdecznie, a zapraszamy tutaj w to miejsce na wagę jego przeciwnika.
Natan, Bóg estetyki, Marcoń.
The cockroach doesn't really have a brain per se, but it has instinct and a ferocious
Natan Marcoń, podobnie jak jego rywal, po raz pierwszy w organizacji Fame wita się z wszystkimi. Czekamy także aż pojawi się na wadze Natan Marcoń. Ile na wagę wniósł Natan Marcoń? Zerkamy 86 900, a więc w limicie to jest limit do 87 kg. Mamy zważonych wiejskiego koksa oraz Boga estetyki, a więc zapraszam na face to face przed jutrzejszym pojedynkiem. Są głębokie spojrzenia, natomiast słowa nie zostały żadne wypowiedziane podczas tego face to face, a więc sami musimy przepytać. Jeszcze prosimy panowie, pozostańcie. Wiejski Koks, pierwszy pojedynek w organizacji Fame. Czy są jakieś emocje, z którymi nie spodziewałeś się, że będziesz się mierzył na kilkadziesiąt godzin przed stoczeniem pierwszego pojedynku?
Powiem ci, że jak na pierwszy raz to naprawdę jest spoko i na razie zero stresu. Może jak wejdę do oktagonu, będzie inaczej, ale na razie jest dobrze.
Jaki plan na jutro?
Knockout.
Knockout. To jest plan wiejskiego koksa, natomiast jaki plan na jutrzejszy pojedynek ma Natan Marcoń?
Nie mam planu.
To co jutro chcesz zaprezentować w klatce?
Wygrać jedynie.
Wygrać. To jest plan Natana Marconia.
Ja mam tutaj innych wrogów trochę na zapleczu, gdzieś tam jeszcze latają sobie. Szybka walka i tyle.
Szybka walka, knockout ze strony wiejskiego koksa, szybka walka ze strony Natana Marconia. To są plany bohaterów pierwszej walki Fame 16. Dziękujemy serdecznie.